Bananek gra w duelsy, nie umiejąc PvP. Bomba. Zagrajmy może Salt Duels i... O, Bridge'a. Ja lubię Bridge'a. Bridge są super. Chociaż tak czy tak pewnie przegram. Ale dobra. No mówię, nie wygram tego. Jest idiotą. No. No, jak mówiłem. Są super. Na Coxcrafcie to inaczej, bo nikt tam nie umiał grać przynajmniej. Mam szansę, mam szansę. Mam szansę. Fuck, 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 fuck. Jest! Na tyku. No tak, tak. Lecimy. Mówię, ja jestem super w klaczowaniu. <laughs> Nie. Jest, w końcu. Muszę to wygrać. Taktyka. Taktika. Taktika. A, dawaj. No jak ja nawet strzelać łukiem nie umiem. A, i ten się speed bridge'uje. To pozdro. Pyk. Nie! Tak blisko! Bolczkiem. No! Idiota. Dzięki. Ale... Aha. Ale scam. Tak, tak. Próbuj. Ja trafię. Kurwa! Kurwa! Dzięki, brat bije na 30 kratek. Nie! Nie! Proszę cię, nie! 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 Ale scam. No to nieźle. Bym się sklaczował. No bo... <laughs> Nóżki, łatwo z tobą. Ja się ciebie nie boję. Zjem sobie jabłuszko. Wdychniesz. Pyk.
No nie! Nie poddam się tak łatwo! No nie, on ma maksymalny health! No nie! No nie! Chodź tu! Będzie łatwiej. Nie gram w to. O, bridge. Ja lubię bridge. Bridge są super. Bananek rozgrywał grę na Hypixelu, ja się nie umiejąc grać w PvP. Ale grałem! Dobra, na.